do czegoś nowego, więc być może chcesz też zmienić ten swój tryb życia na jakiś inny. To myślę, że jest bardzo ważne, bo są bardzo zauważalne różnice między krajami w dostępie do tego typu rozrywek. Ja tutaj na przykład też mieszkając na wyspie na Islandii, no żeby wybrać się na jakiś koncert zespołu inny niż tutejszy, no to muszę opuścić kraj, muszę opuścić wyspę i udać się gdzieś za granicę, ale no nie jest to jakimś problemem, ale mi do życia wystarcza ten spokój, który mam i czasami jakaś rozrywka, ale wiem, że są ludzie, którzy pragną wielkich centrów handlowych wokół siebie, którzy kochają przechadzać się ulicami miast, oglądać wystawy sklepowe, popijając kawę z ekstra super bardzo znanej kawiarni, której tutaj nazwy nie będę wymieniać. Więc wiem, że też są takie osoby i jak najbardziej mogą to robić. To tyle, jeśli chodzi o tempo życia, czy to spokojne, czy, czy szalone. Następny punkt to może się zdziwisz, że dopiero teraz wymieniam po kilku już wcześniejszych, a jest to ekonomia. I bardziej mi tu wciąż nie chodzi o ekonomię jako o zarobki, ale o koszty utrzymania, koszty życia w danym miejscu. Jest to ważne, bo jeśli chcesz żyć i funkcjonować w danym kraju, to musisz sobie zdawać sprawę z tego, że istnieją również wydatki. I to nie tylko to, ile zarobisz, jest ważne, ale też to, ile musisz wydać na normalne życie i funkcjonowanie w tym miejscu. Ma to szczególny sens, jeśli myślisz o emigracji w sposób krótkofalowy i pojawiasz się w nowym kraju tylko na jakiś czas, by zrealizować jakiś pewien plan, który sobie wymyśliłeś, to pamiętaj, że czytając o, o tym kraju, o zarobkach istnieją też wydatki. Im więcej możesz zarobić, tym więcej niestety musisz wydać. Bierz też również pod uwagę odległość tego kraju od Polski, bo jeśli chcesz odwiedzać ojczyznę, pozostawiasz w nim, w niej rodzinę lub też chcesz, aby jakaś rodzina i znajomi odwiedzali cię w nowym miejscu, to również bierz pod uwagę koszty, tak, dojazdu, no i ten czas spędzony w podróży. Ten punkt dotyczący ekonomii i tych kosztów utrzymania, zarobków na pewno jest mniej istotny, jeśli mowa o emigracji tak naprawdę na stałe. Myślisz sobie, że wyjedziesz i być może chcesz tam zamieszkać. To to jest podobnie jak żyjąc w Polsce. Musisz wtedy dostosować swoje wydatki do swoich zarobków, więc żyjąc w innym kraju jest, jest dokładnie to samo. Po prostu żyjesz i gospodaru-, gospodarujesz tym, co masz i nie przeliczasz niczego na złotówki, tak? Nie myślisz sobie, ojejkuś, ta rzecz kosztuje tyle i tyle, no nie kupię jej teraz, bo nie wiem, kupię ją w Polsce. Proszę cię tutaj o jedno. Nie czytaj strasznych artykułów. No, mówię tutaj strasznych, bo mówię tu o artykułach, które koloryzują wręcz życie zarobki w danym miejscu. Ja naprawdę nie mam pojęcia, kto pisze te artykuły. Nie wiem, czasami są artykuły, w którym <laughs> brana jest pod uwagę, brany jest pod uwagę przypadek jednej osoby, która gdzieś tam wyjechała na emigrację, nie wiem, zarabia, dostaje powiedzmy wyżywienie i zakwaterowanie od swojego pracodawcy i wszystko, co zarobi, może odłożyć. I potem właśnie takie osoby gdzieś na łamach jakichś artykułów, w czasopismach, na internecie mówią, jakie to piękne i cudowne i życie na emigracji, krainy mlekiem i miodem płynące, a później taki człowiek wyjeżdża tam i zderza się z rzeczywistością, która jest zupełnie inna, no bo tak jak mówię, są też koszty utrzymania. Proszę Cię, nie bierz pod uwagę takich przekoloryzowanych artykułów, tak jak powiedziałam, bo tak naprawdę no, nie można na podstawie jednej osoby wnioskować, jak się żyje i jakie są, ile trzeba wydać na życie w innym miejscu. Na autorzy tych artykułów powinni, nie wiem, zbadać teren, zbadać, porozmawiać z, z kilkoma osobami, które zamieszkują dany teren i wtedy dopiero sporządzić jakiś, napisać jakiś porządny artykuł, więc no, te cyfry, które gdzieś tam pojawią się w tym pięknym artykule, jeszcze nie daj Boże zaopatrzone zdjęciami z, na tle wspaniałych widoków, domów, samochodów i potem stąd ten obraz tej emigracji, taki jakby ekskluzywny i potem stąd właśnie te sytuacje, kiedy ludzie w Polsce myślą sobie, o ty wyjechałeś, masz dobrze, masz to i tam. Nieprawda, być może masz i oczywiście możesz mieć, ale nie dlatego, że wyjechałeś, dlatego, że ciężko pracujesz i, i zasługujesz na to i dochodzisz do tego swoją ciężką pracą i wysiłkiem, a nie tylko dlatego, że pojawiłeś się w innym miejscu niż Polska. Pamiętaj o tym, jeśli będziesz analizować i szukać informacji o zarobkach, o ekonomii danego miejsca, do którego chcesz wyjechać. Kolejny punkt to według mnie, może nie, nie wszyscy się ze mną zgodzą i nie wszyscy by pewnie analizowali ten punkt, myśląc o wyborze nowego miejsca, nowego kraju. Ja bym dzisiaj to naprawdę brała pod uwagę, a jest to bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo życia w tym kraju, bo jeśli chcesz być, żyć w tym kraju, być może chcesz emigrować z dziećmi lub założyć rodzinę w przyszłości, to myślę, że takie bezpieczeństwo jest bardzo, bardzo ważne. I to nie, to nie jest tak, że ja mówię, że też po raz kolejny, że nie możesz udać się w miejsce, które no jest mniej bezpieczne. Oczywiście możesz zdecydować się na zamieszkanie w takim kraju, ale pamiętaj, że na pewno będą jakieś punkty, jakieś ograniczenia, z którymi będziesz musiał żyć i warto, aby, aby dowiedzieć się co nieco na ten temat. Ja uważam, że mimo wszystko, że bezpieczeństwo jest bardzo ważne, przynajmniej dla mnie. Może się ze mną zgodzisz, może nie. Kolejny punkt to przyjaciele i rodzina.
Ludzie są ważni, tak? No nie oszukujmy się, człowiek to istota społeczna i łatwiej jest na pewno żyć w kraju, jeśli się tam kogoś zna, jeśli ma się znajomych, dalszą lub bliższą rodzinę. Szczególnie tak jest łatwiej na początku, tak? Bo to nie jest tak, że wyjeżdżając do nowego miejsca, nie wiem, możemy liczyć na szybkie nawiązanie wspaniałych znajomości, bliskich znajomości z ludźmi, którzy tam mieszkają. To nie jest tak. To oczywiście może być łatwo, ale być może będzie to wymagać więcej czasu na, na zawarcie tych wszystkich znajomości, więc warto pomyśleć, decydując się na, na emigrację, czy w danym miejscu mamy jakichś znajomych, którym zawsze możemy pogadać, z którymi możemy wypić kawę, czasami się spotkać. Ja nie mówię, że zawsze, bo na to nie ma, nie ma czasu, ale czasami. Ja wiem, że też są grupy jakieś facebookowe, gdzie tam ludzie służą dobrą radą, no ale moim zdaniem i tak taka, taka, takie znajomości, które mamy skądś tam gdzieś z Polski, czy to właśnie rodzina bliższa, dalsza, to są osoby, którym wydaje mi się bardziej możemy zaufać. I oczywiście, że można spotkać też osoby, które, no nie wiem, no nie będą do nas przyjacielsko nastawieni, bo może by nie chcieli nam pomóc, ale liczę, że jeśli ty myślisz o tych znajomościach, o tych ludziach, którzy, których masz w tym miejscu, do którego chcesz wyjechać, no to, że są to dobre, dobre istoty i, i tego ci oczywiście życzę. To tyle, jeśli chodzi o te wszystkie relacje, kontakty. Czasami są one ważne, bo jest milej mieć kogoś blisko i w wolnym czasie spotkać się z jakimiś fajnymi ludźmi. Ale oczywiście nie zamykać się też na, na nowe znajomości i poznawać innych ludzi. Ósmy punkt to praca. Jeśli to praca wybiera ciebie i niejako przychodzi do ciebie, bo na przykład dostajesz propozycję wyjazdu do danego kraju, na jakiś kontrakt, nie wiem, twoja firma planuje jakiś projekt duży w innym kraju, to oczywiście, że możesz brać pod uwagę, zdecydować się na ten kraj właśnie tylko dlatego, że masz tam już zapewnioną pracę, tak? Bo w pracy rzeczywiście spędzamy dużą część naszego życia i to na, jest ważne, aby robić coś, co się lubi, coś, w czym czujemy się dobrze lub to, co chcemy dopiero robić. Więc jeśli masz taką możliwość, to tym czynnikiem również możesz się kierować w wyborze miejsca docelowego. Możesz też śledzić informacje o krajach, o tym, jakich pracowników, jakich zawodów dany kraj potrzebuje. Chociaż myślę sobie tak naprawdę, że kraje się tak szybko rozwijają i w każdym niemalże kraju każdy zawód jest na wagę złota. Każdy dobry pracownik znajdzie, znajdzie pracę, oczywiście, jeżeli będzie tylko chciał dobrze pracować, no i na pewno uczyć się też języka obcego. To był punkt praca.
Dziewiąty punkt do analizy to jakość środowiska naturalnego. <laughs> Może ktoś się dziwi w ogóle, że podaję to jako coś ważnego, ale myślę, że ostatnie lata pokazały, że właśnie nasze zdrowie jest bardzo ważne i musimy o nie dbać. O to wszystko, co jest wokół nas również, bo przecież to ma wpływ na nasze zdrowie. Więc wybierz kraj, gdzie jest czysto, no, gdzie jest czyste powietrze, gdzie nie ma smogu, e, jakiejś dużej ilości plastiku, śmieci na ulicach. No, ostatnio nawet odwiedziła mnie koleżanka i opowiadała o kraju, e, który odwiedzała na wakacjach i opowiadała o zanieczyszczeniu w tym kraju, że kraj piękny, piękne widoki, natura, ale zanieczyszczenie śmieci na ulicach miast są straszne i ona nie mogła na to patrzeć przez tydzień, a to co dopiero jak pomyślę o ludziach, którzy mają tam mieszkać, jak pomyślę nawet oglądając jakieś filmy dokumentalne o miejscach, o krajach, gdzie ludzie nawet bez żadnej pandemii są zmuszeni chodzić w maskach na zewnątrz, bo jest tak zanieczyszczone powietrze, no to dla mnie to jest przerażające. Ja podziwiam tych ludzi, że mieszkają w takim miejscu. Ja jestem naprawdę bardzo wdzięczna mojej Islandii za to wszystko, za to czyste powietrze, bliskość z naturą, już nawet te wiatry i sztormy jestem w stanie przeżyć i zaakceptować, bo mam coś innego blisko, właśnie to, co ma wpływ na moje zdrowie, moje, moich bliskich, więc jest to bardzo, bardzo cenne. Jak wyjdę tutaj z domu, bo mieszkam niedaleko oceanu, jedyne co czuję to zapach glonów, które, uwierz mi, kiedyś mi naprawdę przeszkadzały i no, wydawało mi się, że te glony z tego oceanu to śmierdzą, tak? A dziś wiem, że jest to, jest to część natury, jest to część przyrody, czegoś, co, no, co jest oznaką tej łączności z przyrodą i co wskazuje na, na czystość. Nie czuję zapachu smogu z dużego miasta, jak wspominam sobie, nie wiem, na przykład jesienne wypady do Polski, którą bardzo, bardzo kocham, ale jak myślę, jaki czuć tam straszny zapach tych palonych w piecach śmieci, no nie jest to na pewno miłe wspomnienie, więc myślę, że czystość naszego otoczenia, czystość wody, powietrza wokół nas jest ważne. To tyle, jeśli chodzi o, o tą czystość przyrody, powietrze i w ogóle całą ochronę środowiska. Dziesiąty punkt, a tak jakby może i połączone punkty, no nie, raczej dwa. Chodzi o to, że te punkty to takie dość kontrowersyjne kwestie, ponieważ nie da się chyba znaleźć czegoś idealnego. Kraju, gdzie te punkty będą idealnie spełnione, bo zawsze będzie ktoś, kto narzekał, że coś jest, że narzeka, że coś jest nie tak. Nie wiem, czy się domyślasz, o czym mówię, słuchaczu. Mówię tutaj o opiece zdrowotnej, systemie opieki zdrowotnej i o systemie szkolnictwa oraz programach nauczania. Uważam, że każdy kraj, ludzie w tych krajach narzekają na to, tak? Niezależnie od tego, czy na przykład jeśli chodzi o system opieki zdrowotnej, czy jest to system państwowy, czy prywatny, to nigdzie nie jest idealnie. Warto byś ty, słuchaczu, wybierając kraj na, na swój przyszły dom, zastanowił się, czego potrzebujesz. Czy jesteś osobą zdrową, czy wymagasz częstych wizyt u lekarzy, pomocy specjalistów, czy jakichś zabiegów medycznych. Jeśli tak, to pamiętaj, abyś wybrał miejsce na swój dom, typu właśnie większe miasto lub kraj, gdzie ta medycyna jest dość dobrze rozwinięta i dostęp do, do fachowców, do specjalistów też jest dość ułatwiony. Tutaj też właśnie jest ważna odległość takiego miejsca od tych placówek opieki zdrowotnej. Pomyśl, czy musisz mieć blisko lekarzy, czy nie. No to tyle. Co do edukacji. Co do edukacji to, to jest tak samo. Nie ma ideału. Nie ma idealnego systemu edukacji, systemu szkolnictwa. To, co Ciebie powinno interesować, to informacja o tym, czego możesz oczekiwać w tym temacie od kraju, o jakim myślisz. Jeśli jesteś młodą osobą, która dopiero decyduje się na emigrację, być może podjęcie na emigracji zarówno pracy, jak i dalszego kształcenia, to pomyśl o miejscu, gdzie są szkoły, gdzie są szkoły wyższe, gdzie będziesz mógł zarówno pracować, jak i się uczyć. Ja wiem, że ostatnio nauka przeszła troszeczkę na, na nauczanie online, ale wydaje mi się, że szczególnie na emigracji w nowym miejscu, gdy rozpoczynasz nowe życie, to fajnie jest mieć szkołę, pracę w tym samym mieście, więc pomyśl o tym. Jeśli natomiast jesteś rodzicem, to warto, abyś poznał szkolnictwo, aby się po prostu niemile nie zaskoczyć, tak? I nie być takim totalnym krytykantem systemu edukacji w tym kraju. Dlaczego o tym mówię? No, sama pracuję w szkole. Sama pracuję w szkole na Islandii i spotykam się naprawdę bardzo, bardzo często z różnymi